Dzień dobry. Dzisiaj będzie o powrocie. Powrocie po, po, po ośmiu latach. To jest dosyć sporo. osiem lat od ostatniego wydawnictwa Morxakh. No i te osiem lat y, upłynęło i mamy kolejny album Morxakh. Wydany przez Lower Silesian Stronghold, y, bardzo ładnie graficznie zresztą, ale do tego wszystkiego za chwilę dojdę. Czy się cieszę? No cieszę się oczywiście, chociaż też z drugiej strony jest tak, że Morxakh nigdy nie był jakimś tam dla mnie totalnie niesamowitym projektem, ale zawsze był solidny, a poza tym umiejętnie łączył ambient z black metalem. Czy tak jest nadal? Jest tak nadal, aczkolwiek pewne rzeczy bym zmienił, ale to tylko ja, więc kogo to obchodzi? Zapraszam. Morxakh to jednoosobowy projekt z Piły. Człowiek, który za nim stoi, mogliście też słyszeć w Hateful, Temple of Mist, Demonic Slaughter, no tam w Xaosis trochę tych projektów było. No natomiast Morxakh to taki najmroczniejszy jego projekt według mnie. No i to jest rzecz, która bazuje właśnie na tym mroku. On bardzo często osiągał to, łącząc ze sobą właśnie ambient i black metal. I na nowym albumie też tak jest. To jest w ogóle szósty już krążek Morxakh od dwa tysiące czternastego roku, no ale mieliśmy tą przerwę ośmioletnią i tak to jest niezły wynik, jak na te jedenaście lat. Niewielu takie osiąga, natomiast no, gdybyśmy sobie jeszcze wzięli pod uwagę tą ośmioletnią przerwę, to równie dobrze mógłby być pewnie z dziewiętnasty. No przesadziłem, przepraszam, coś sobie źle policzyłem, ale no z trzynasty powiedzmy, pełniak mógłby to być. No ale nie jest, jest szósty i też jest to ok. E, Nazywa się on pięknie Hellvelfer. E, Hellbelfer, nie no Belfer nie, tylko właśnie Welfer, tak więc jest Hellvelfer. I tak jak mówiłem, tu są użyte piękne grafiki, także no wygląda to świetnie. Jest to prawda w digipacku, no ale trzeba to jakoś przeżyć. O, tu proszę bardzo sobie zobaczcie, też C D ładnie wygląda, także klimatem jak najbardziej to wszystko tutaj gra. I właśnie też ta oprawa graficzna w dużej mierze mm, Jest składową tego klimatu, buduje go i bardzo dobrze pasuje do zawartości muzycznej. Bo Morxakh to nie jest projekt, który chciałby być najszybszy, najmocniejszy, najbrutalniejszy, najbardziej bluźnierczy. Morxakh siedzi sobie w swojej bajce totalnego mroku i czasami mam tam gdzieś skojarzenia z Nekatorem, bo to jest podobny rodzaj wrażliwości muzycznej oraz podobny rodzaj emocji, szczególnie gdy wchodzą też te rzeczy ambientowe. Ten black metal nie jest super szybki, ten black metal jest raczej wolny, jest mroczny, choć oczywiście Morxakh jest trochę bardziej, bym powiedział, zimny i północny, ale nadal bardzo mocno osadzony jednak w takiej gęstej smole i siarce. To jest projekt, który nigdy jakoś tak bardzo mnie nie wiadomo jak zachwycił, bo tego nigdy nie było, on był solidny, ale to wszystko. I najnowszy album Hellvelfer tego też nie zmienia. Jest to album poprawny jak najbardziej, aczkolwiek w pewnym momencie zaczyna się dłużyć. Ja osobiście uważam, że on jest za długi. On trwa pięćdziesiąt jeden minut i za dużo. Można powiedzieć, że on ma dwie części. Pierwsza jest black metalowa, druga część jest ambientowa i ta część ambientowa według mnie jest rozwleczona, jest za długa, no i tam w pewnym momencie zaczynają się nudy, szczególnie w jednej z kompozycji, ale potem, o ile pamiętam, wchodzi taka kompozycja naprawdę dobra. No i się człowiek ożywia i jest, jest spoko. Ale jednak trochę tego za dużo. No to taki jeden z lepszych fragmentów tego albumu, początek drugiego numeru bardzo przypadł mi do gustu. Tutaj Morxakh też nawet w tych swoich black metalowych fragmentach nie stara się nie wiadomo jak nas zachwycić, nie stara się wplatać nie wiadomo jakiego tam wachlarza aranży i tak dalej, i tak dalej.
E, nie, po prostu siedzi cały czas w tym swoim mroku, jest oszczędny, jest do bólu e, klasyczny. Morxakh w ogóle nie wchodzi na jakieś poboczne ścieżki, e, tylko siedzi centralnie cały czas w dawnym, starym black metalu i bardzo dobrze, to akurat oczywiście bardzo mnie cieszy. Jak dla mnie jest tutaj troszkę za duży ten podział, zbyt wyraźny na, na ambient i na black metal. Ja bym na przykład wolał, żeby te kompozycje były między sobą podzielone. No ale to ja sobie mogę woleć, nie? To twórca zrobił tak, jak chciał i prosta sprawa. Dla mnie po prostu w pewnym momencie ten album jest już nużący, bo ja też po prostu nie jestem wielkim fanem ambientu. I dlatego tak jest, bo mm, szczerze powiedziawszy, dla ludzi, którzy ten ambient lubią, to może być równie dobrze tak, że i ta druga część albumu będzie po prostu dużo lepsza. Ja tego nie wykluczam i spoko. E, ale akurat w moim przypadku tak nie jest. Dlatego też oba te fragmenty, które Wam tutaj zaprezentowałem, są tymi fragmentami z części black metalowej, bo osobiście nie za bardzo wiedziałbym, co wybrać z tej ambientowej, no bo to jest z reguły dosyć monotonna sprawa, jeśli idzie o ambient. No oczywiście nie zawsze, bo tu też jest taka dosyć fajna, naprawdę żywa kompozycja ambientowa, tak bym to nazwał, już nie wiem, czy to tak można nazwać. Nie jestem specjalistą od ambientu. E, od black metalu też nie jestem specjalistą, ale lubię sobie o nim gadać. E, no i co? No, podsumuję to tak. Nic by się nikomu nie stało, gdyby ten album się nie ukazał, ale też nic się nikomu nie stanie z tego tytułu, że się ukazał. Ja go mam i się z tego powodu cieszę, bo generalnie ten projekt szanuję, więc każdy album projektu, który szanuję, chcę mieć. I to nie jest album, który jest zły, bo on nie jest zły. Po prostu dla mnie jest za długi, ale ten fragmenty black metalowe, ten początek albumu black metalowy jest naprawdę solidny i w porządku. Szkoda, że tego po prostu nie ma więcej. No, do nabycia w Metal Shopie Lower Silesian Stronghold wydaje, więc wiecie, no nie jest to żaden, żaden problem. E, jeśli ktoś chce, tylko i wyłącznie oczywiście dla naprawdę maniaków podziemia, ale no chyba większość tutaj e, widzów to właśnie maniacy podziemia. Dziękuję bardzo. Do następnego.